Witaj w namiocie spotkania, codziennym czytaniu Pisma Świętego. Znajdź miejsce, w którym przez pięć dziesięć minut nic nie będzie ci przeszkadzało. Usiądź wygodnie, połóż się lub uklęknij. Weź głęboki oddech i przytrzymaj. Wypuść powietrze. I jeszcze raz. Duchu Święty, otwórz mój umysł i otwórz moje serce, abym te natchnione przez Ciebie słowa czytając poznawał i rozumiejąc przyjmował. Daj mi też siłę, abym posłuszny Bożemu natchnieniu mógł z radością kierować się nimi w życiu. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus mówił: do czego podobne jest Królestwo Boże i z czym mam je porównać? Podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał w swoim ogrodzie. Wyrosło i stało się wielkim drzewem, tak że ptaki podniebne zagnieździły się na jego gałęziach. I mówił dalej: z czym mam porównać Królestwo Boże? Podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż wszystko się zakwasiło. Przeczytajmy fragment jeszcze raz. Skup się na tych fragmentach, gdzie Ewangelia mówi do ciebie dzisiaj. W sytuacji, w której jesteś, w miejscu, w którym się znajdujesz. Tu i teraz. Pamiętaj, że to twoja rozmowa z przyjacielem. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus mówił: do czego podobne jest Królestwo Boże i z czym mam je porównać? Podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał w swoim ogrodzie. Wyrosło i stało się wielkim drzewem, tak że ptaki podniebne zagnieździły się na jego gałęziach. I mówił dalej: z czym mam porównać Królestwo Boże?
Podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż wszystko się zakwasiło.
Pozwól słowom Pisma Świętego żyć w Tobie przez cały dzień. Może masz za co podziękować, a może potrzebujesz przeprosić. Bądź uważny w ciągu dnia i zobacz, co mówi do Ciebie dzisiaj Bóg. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Do zobaczenia jutro. Bądź z nami każdego dnia.